Cześć wszystkim, ponownie Lamer z tej strony. W dzisiejszym odcinku, drogi Lamerze, mamy przesyłkę od Grzegorza i Igora. Jest to duet ojciec-syn. Nie napisali mi tutaj żadnej ksywki, a też nie chcę ujawniać zbyt dużo, jeżeli chodzi o dane osobowe, więc nazwiska nie podaję. Najpierw sobie obejrzymy, na co ja się zgodziłem z mojej strony. Mamy troszkę Champions League, troszkę mamy też Brazylii, więc lecimy najpierw. Herb Brazylii, Benfiki, tfu, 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 najmocniej przepraszam. Później mamy goalstopera Leno, Mandande, później fans favorite Valbuena i na koniec Marouane Fellaini. Natomiast jeżeli chodzi o Brazylię, no to mamy Utility Player Coentrao, Star Player Young, Star Player Shaqiri, Utility Player Dario Srna, Game Changer Navas oraz jakże wartościowa limitka z Sergio Aguero. Wiele osób o nią pytało, no ale panowie mi zaoferowali coś naprawdę wartego na zachodu, także wysyłam im tą limitkę, no i mam nadzieję, że <laughs> dotrze do nich w stanie takim, w jakim ją wyślę, bo wysłałem ją w stanie idealnym. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o to, co ja wysłałem. Teraz zobaczymy, cóż tutaj ciekawego nam panowie wysłali i jak to będzie wyglądało. I o matko, hu, hu, hu. Gratisy jeden, jak widzę <laughs> przy gratisach numerki, to od razu się cieszę. Gratisy 2, kurde, panowie. Szaleństwo i wymiana. To może zazwyczaj, nie wiem jak to robię zazwyczaj, zacznijmy od wymiany. Więc tak, jeżeli chodzi o wymianę, no to mamy tutaj no to może to sobie schowamy. To zrobimy tak, trzeba to powyciągać wszystko. Zaczniemy sobie tak samo jak przedtem od Champions. Bardzo się cieszę z tych Champions z tego względu, że już naprawdę nie za dużo mi zostało do zebrania, także patrzymy i Goalstopper Vermeer, Fans Favorite Xavi Hernandez, Herb Manchester United, kolejny herb Chelsea i herb CSKA Moskwa. Mamy na razie 5. Potem tutaj mamy troszkę z Brazylii, ale to może później.
A, dobra. Game Changer Isco. Nie miałem, już mam, super. Ostatni z moich goldstopperów brakujących Andriej Piatow. Czat. No, troszkę tutaj pomyliliśmy sobie, ale to nic. Limited Edition Mesut Özil. Mamy też Fans Favorite Paulinho. I mamy Star Player Luka Modric. Do tego osobno mieliśmy jeszcze limitkę Samarasa, limitkę Ozila, limitkę Hazarda i logo Hondurasu. Jak widzicie, naprawdę dobry biznes zrobiłem. Te wszystkie cztery limitki to było wszystko za Aguero. Uważam, że wymiana jest fair, zwłaszcza że <laughs> jak zobaczyłem, ile to jest warte, bo popatrzyłem sobie na sieć, to aż się normalnie zdziwiłem. Już się później nie dziwiłem, że tak wszyscy się dobijacie po tą kartę. No dobrze, patrzymy na gratisy. To dopiero będzie ekscytujące, bo tak jak dostałem tą paczkę, to mniej więcej na świeżo miałem, co dostanę. I za wszystkie karty serdecznie dziękuję, bardzo się cieszę z nich. Już będzie powolutku zamykanie kolekcji Champions. No i będę czekał na nowy sezon. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekaw, jak zrobią karty. Dobrze, patrzymy, co tam ciekawego nam panowie w gratisikach przesłali. O, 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 o. Ale w jakim stanie, panowie. A, naklejeczki. Ha! To może tu najpierw. Czyli tak, Essien, Siovas, Solis, Mitroglou i Cillessen. Czat. O proszę. Jeżeli chodzi o ekstra klasę, fajnie wyglądają też te karty, trzeba przyznać, to jest mniej więcej ten sam deseń co Champions League, ale jak się widzi te mordki znajome z telewizora, z polskich boisk, to od razu ciekawiej się robi. Luis Enrique z ulubieńcy fanów, no wiadomo, fajny z niego zawodnik. Zagłębie Lubin. Dostaliśmy też z Champions League Marsylię, Napoli, Manchester City i mamy jeszcze troszkę fansów. Howedes, Serna, Sirigu jako goalstopper, Impakty Tevez, Cavani, <laughs> Boateng, Star Player Hamsik, Star Player Van Persie, Arjen Robben, Paul Pogba, wow, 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 Marco Verratti, o proszę, Game Changer Alex Teixeira i jeszcze mamy eksperta Dirka Kuyta. Super, wielkie dzięki, matko, ale darmówek, dajcie spokój. To teraz mi się wydaje, że tam w gratisach, bo to dosyć gruba paczuszka, no to prawdopodobnie będą bazówki. Teraz ciekaw jestem, z czego to będą bazówki. Pewnie trochę z Champions.
Pewnie troszkę z Brazylii. No, jest to grube dosyć. Tak mam nadzieję, że może jakieś tam euro znajdę, bo zamówiłem sobie już saszetki i będę zbierał, także kolekcja byłaby całkiem pokaźna. Dobra, poradziliśmy sobie z tym jakoś tak w miarę. I o, jeszcze mamy ekstraklasę. O, mnóstwo z ekstraklasy, coś mi się da. Ej, to chyba będę musiał <clears throat> przejrzeć to wszystko i zobaczyć, <laughs> czego mi brakuje, bo naprawdę mnóstwo. Dobrze, to chyba nawet wszystko jest ekstraklasa. Czad. Paweł Brożek, Michał Kucharczyk, Dwaliszwili Gwiazdy. Bo jakoś sobie to tak postawię może w ten sposób. Murayama, Pietrasik, Mielcarz, Kłalembo, Steblecki, wschodząca gwiazda, Kędziora, Ślusarski, Mradowicz, Abes, Murawski gwiazda, Linetty, Kędziora znów, Kędziora znów, będzie się czym wymieniać, Dmitrij Iniacz, wschodząca gwiazda Dominik Furman, Oyama, gwiazda, Duszan Kuciak, Dosa Junior, Ivica Vrdoljak, wiadomo, że gwiazda, Trela, Janukiewicz, Akahoshi, Jankowski, Kamiński, Szyndrowski, Gikiewicz, Cetnarski, Gawisz, Plaku, Pawelec, Chryste, Socha, Gwiazda Kaźmierczak, Ostrowski, Hołota, Kokoszka, Stewanowicz, Wiśniakows, wschodząca gwiazda to jest Rybicki, Abesz był, Bunoza, Stolarski? Stolarski. Boguski Rafał, Burliga, Głowacki, Gwiazda, Jeż, Kwiek, Bilek, Gliwa, Kaczmarek, Soares, Władimir Boljević, Gwiazdy, Madej, Gwiazda, Nakulma, Zachara, Tosik <laughs> i Quintana Gwiazda. No matko, panowie, bardzo wam dziękuję. Naprawdę masakra, jeżeli chodzi o te bazówki, to praktycznie nic tam się nie powtarzało, a dostałem tego mnóstwo. No i wcześniej już też troszkę miałem z Z Ekstraklasy i nie wiem, czy to się tym znowu nie skończy jak z Euro, że dostałem już tyle tych kart bazowych, że aż szkoda by było nie zrobić sobie kolekcji. Inna rzecz, że tutaj bardzo fajna sprawa, mamy numerki, więc można na przykład nawet bez albumu sobie poukładać w odpowiedniej kolejności i od razu człowiek ma świadomość, ile ma, czego mu brakuje i tak dalej, itp. Dobra, Grzegorz, Igor, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Bardzo, bardzo się cieszę z tych bazówek. Oczywiście z tych dodatkowych kart specjalnych również, ale te bazówki chyba mnie przekonają do tego, że naprawdę będę się brał do kolekcjonowania Ekstraklasy, biorąc pod uwagę, że Champions League już prawie mam całe, to będzie to chyba mój kolejny cel, także <laughs> jeżeli macie jakieś fajne do wymiany, to bardzo możliwe, że się będę o to upominał. Więc tak, kładziemy sobie tutaj te bazówki. I może jeszcze pokażę najfajniejsze karty, które z wymiany dostałem, czyli to będzie Honduras. I oczywiście limitki. Hazard, Ozil. Rozjeżdżają się. Samaras. No i jeszcze chciałbym pokazać tą limitkę, której nie miałem. Bardzo elegancka, fajne ujęcie, takie prowokacyjne. Mesut Özil w swojej bojowej pozie. Popatrzcie, nie chcielibyście zadrzeć z nim w ciemnej uliczce. Myślisz, że się ciebie boję? Dobra, bardzo dziękuję serdecznie jeszcze raz Grzegorz i Igor za super przesyłkę. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze się wielokrotnie kontaktować, a póki co pakuję to wszystko i jak najszybciej Wam to wysyłam. Jeszcze raz wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć.